Yue, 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 brzmi refren. Milion śmierci za mało byłoby dla Yuego. Z historii dzieciństwa Muad'Diba, pióra księżnej Irulany. Drzwi stały otworem i Jessica przestąpiła próg, wkraczając do pokoju o żółtych ścianach. Z lewej strony ciągnęła się niska, obita czarną skórą ława, przy niej tkwiły dwa puste regały. Pękate boki wiszącej flaszki na wodę obrastał kurz. Pod prawą ścianą, przy drugich drzwiach, było więcej regałów oraz biurko z kaladanu i trzy krzesła. Pod oknami dokładnie na wprost Jessiki stał odwrócony do niej tyłem doktor Yue, zapatrzony na świat za szybą. Po cichutku Jessica zrobiła następny krok w głąb pokoju. Zauważyła, że Yue miał wymiętą marynarkę z białą smugą na lewym łokciu, jakby oparł się o kredę. Od tyłu wyglądał jak bezcielesny pajac w za dużej czarnej odzieży, zawieszona w powietrzu karykatura czekająca na poruszenie sznurkami przez lalkarza. Żywa była jedynie kanciasta głowa o długich, hebanowych włosach ujętych na ramieniu w srebrny pierścień Akademii Suk, która obracała się nieznacznie w ślad za jakimiś poruszeniami na dworze. Ponownie rozejrzała się po pokoju, nie znajdując śladu syna. Wiedziała jednak, że zamknięte drzwi z prawej strony prowadzą do niewielkiej sypialni, której Paul zapragnął. Dzień dobry, doktorze Yue, powiedziała. Gdzie jest Paul? Yue skinął głową, jakby pozdrawiał kogoś za oknem i nie odwracając się, rzekł nieobecnym tonem. Twój syn był zmęczony, Jessica. Odesłałem go do sąsiedniego pokoju, by odpoczął. Nagle zesztywniał, odwrócił się raptownie, a wąsy opadły mu na purpurowe wargi. Wybacz, moja pani. Myślami byłem bardzo daleko. Nie chciałem, żeby to zabrzmiało tak poufale. Uśmiechnęła się, podnosząc prawą rękę. Przez chwilę obawiała się, że doktor może uklęknąć. Daj spokój, Wellington. Żeby tak się odezwać do ciebie, ja... Znamy się już 6 lat, powiedziała. Najwyższy czas, by w cztery oczy dać sobie spokój z etykietą minionego okresu. Yue zdobył się na wątły uśmiech. Wygląda na to, że mi się udało. Teraz będzie uważała, że każde moje niezwykłe zachowanie wynika z zakłopotania. Nie będzie się doszukiwać głębszych motywów, skoro już zna odpowiedź. Zdaje się, że bujałem w obłokach, rzekł. Obawiam się, że kiedy tylko robi mi się ciebie szczególnie żal, myślę o tobie jako o... no, Jessice. Żal ci mnie? Dlaczego, u licha? Doktor wzruszył ramionami. Dawno temu zdał sobie sprawę, że w przeciwieństwie do jego Wanny, Jessica nie jest obdarzona całkowitym zmysłem prawdy. Mimo to, jeśli tylko się dało, w jej obecności trzymał się prawdy. Tak było bezpieczniej.
Widziałaś tę planetę, moja Jessica. Zająknął się przy imieniu, ale brnął dalej. Jakże jałowa po Kaladanie. I ci ludzie, te mieszczki, które mijaliśmy po drodze, zawodzące pod swymi zasłonami, jak one na nas patrzyły. Jessica złożyła ręce na piersiach, wyczuwając tam krysnóż, ostrze, wytoczone, jeśli wierzyć doniesieniom, z zęba czerwia pustyni. To dlatego, że jesteśmy dla nich obcy. Inni ludzie, inne obyczaje. Znali jedynie Harkonnenów. Ominęła go spojrzeniem, wyglądając przez okno. Co tam wypatrzyłeś? Odwrócił się w jej kierunku. Ludzi. Jessica przeszła przez pokój, stanęła u jego boku i spojrzała na lewo w stronę fasady budynku, tam gdzie patrzył Yue. Zobaczyła 20 drzew palmowych rosnących w rzędzie, a pod nimi wymiecioną do czysta ziemię. Tarczowy parkan odgradzał je od drogi, którą przechodzili ludzie w dżubbach. Pomiędzy sobą a ludźmi Jessica wyłowiła ledwo uchwytne migotanie powietrza od tarczy domowej i zaczęła oglądać tłum przechodniów, zastanawiając się, dlaczego tak zainteresowali Yuego. Zauważyła prawidłowość i aż przycisnęła dłoń do policzka. Spojrzenia, jakimi przechodnie mierzyli drzewa palmowe. Zobaczyła w nich zawiść, trochę nienawiści, a nawet nadzieję. Wszyscy wlepiali oczy w palmy z tym samym wyrazem. Wiesz, co oni myślą? Zapytał Yue. Uprawiasz czytanie w myślach? W ich myślach, powiedział, oni spoglądając na te drzewa i myślą, tam jest nas 100. Tak właśnie myślą. Obróciła ku niemu zaintrygowaną twarz. Dlaczego? To daktylowce, rzekł. Jedna palma daktylowa potrzebuje 40 litrów wody dziennie, a człowiek zaledwie 8. Przeto palma równa się 5 ludziom. Tam jest 20 palm, a zatem 100 ludzi. Lecz niektórzy z nich spoglądają na drzewa z nadzieją. Oni mają jedynie nadzieję, że spadnie trochę daktyli, tyle że to nie sezon. Patrzymy na tę planetę zbyt krytycznym okiem, powiedziała. Ona jest naszym niebezpieczeństwem, lecz i nadzieją zarazem. Na przyprawie możemy się wzbogacić, z pełną kiesą możemy urządzić ten świat, jak nam się podoba. I zaśmiała się z siebie w duchu. Kogo ja usiłuję przekonać? Śmiech przedarł się przez krąg jej myśli, kruchy, niewesoły. Ale bezpieczeństwa się nie kupi, dodała. Yue odwrócił się od niej, by nie widziała jego twarzy. Gdyby tylko można było nienawidzić tych ludzi, zamiast ich kochać, pomyślał. Swoim zachowaniem Jessica pod wieloma względami przypominała mu Łannę. Jednak ta myśl narzucała własne rygory, umacniając go w dążeniu do wyznaczonego celu. Kręte są drogi okrucieństwa Harkonnenów. Może Łanna żyje. Musi się przekonać.
Nie martw się o nas, Wellington, powiedziała Jessica. To nasza sprawa, nie twoja. Ona myśli, że się martwię o nią. Mruganiem powstrzymywał łzy. Martwię się, oczywiście, ale muszę stanąć przed tym szatańskim baronem po wykonaniu zadania i wykorzystać swoją jedyną szansę uderzenia wtedy, gdy będzie najsłabszy. W momencie triumfu. Westchnął. Nie obudzę Paula, jeśli do niego zajrzę? Spytała. Bynajmniej. Dałem mu środek nasenny. Dobrze znosi zmianę? Jest tylko nieco przemęczony i podekscytowany, ale któryż piętnastolatek by nie był w takiej sytuacji? Podszedł do drzwi i otworzył je. Jest tutaj. Podążywszy za nim, Jessica zajrzała w półmrok sypialni. Paul leżał na wąskim łóżku polowym z jedną ręką schowaną pod cienkim przykryciem, a drugą odrzuconą za głowę. Listewki żaluzji w oknie przy łóżku tkały kanwę cieni na jego twarzy i kocu. Jessica zapatrzyła się na syna. Owal jego twarzy był bardzo podobny do jej, ale włosy miał po księciu, koloru węgla i niesforne. Długie rzęsy zakrywały żółtawo-zielone oczy. Uśmiechnęła się, czując, jak opuszczają ją obawy. Znienacka uderzyło ją dziedziczne piętno w rysach syna. Matczyne były kształt oczu i rysunek twarzy, ale ostre linie ojca wyzierały z tego rysunku niczym wyłaniająca się z dzieciństwa dojrzałość. Pomyślała o rysach chłopca jako przecudownym efekcie wyklarowania przypadkowych kombinacji, nieskończonych łańcuchów zbiegów okoliczności spotykających się w tym ogniwie. Pod wpływem tej myśli zapragnęła uklęknąć przy łóżku i wziąć syna w ramiona. Powstrzymała ją jednak obecność Yuego. Cofnęła się i zamknęła cicho drzwi. Doktor dawno już wrócił pod okno, nie mogąc znieść spojrzenia, jakim Jessica mierzyła syna. Dlaczego Łana nie chciała mieć dzieci? Zadawał sobie pytanie. Jako lekarz wiem, że nie istniała żadna fizyczna przyczyna. Czyżby dla jakiejś racji Bene Gesserit? Może wyznaczono jej inne zadanie? Ale jakie? Kochała mnie, to pewne. Po raz pierwszy przyszło mu do głowy, że może jest fragmentem o wiele bardziej zawiłego i skomplikowanego układu, niż potrafi ogarnąć swoim umysłem. Jessica stanęła przy nim. Ileż cudownej beztroski jest we śnie dziecka, odezwała się. Gdyby jeszcze dorośli potrafili się tak zapomnieć, odpowiedział machinalnie. Gdyby... Gdzie my to zaprzepaszczamy? Wyszeptał. Spojrzała na niego, pochwyciwszy zastanawiające brzmienie jego głosu, ale duchem była wciąż przy Paulu, rozmyślając nad nowymi rygorami jego nauczania tutaj, <clears throat> nad zmianami w jego życiu, jakże różne od życia, jakie kiedyś dla niego planowali.
My rzeczywiście coś zaprzepaszczamy, stwierdziła. Spojrzała w prawo, na skarpę z garbami sfatygowanych przez wiatr szarozielonych krzaków o zakurzonych liściach i wyschniętych, szponiastych gałęziach. Zanadto ciemne niebo zawisło nad skarpą niczym kleks, a mleczny blask słońca Arrakis zalewał krajobraz srebrzystą poświatą, jak światło ukrytego pod jej stanikiem krysnoża. Niebo jest takie ciemne, powiedziała. Częściowo z braku wilgoci. Woda, fuknęła. Wszystko, co tutaj zaczniesz, skończy się na braku wody. To największa tajemnica Arrakis, rzekł. Dlaczego tu jest tak mało wody? Są przecież skały wulkaniczne. Jest kilkanaście źródeł energii, które mogę wymienić. Jest lód polarny. Mówi się, że nie można wiercić na pustyni, bo samumy i piachopływy niszczą instalacje szybciej niż się je montuje, o ile wcześniej jeszcze nie dopadną ich czerwie. Tak czy owak, nigdy nie natrafiono tam na ślad wody. Ale tajemnica, Wellington, prawdziwa tajemnica, to studnie wywiercone w tutejszych basenach i nieckach. Czytałeś o nich? Z początku strumyczek i na tym koniec. Lecz Wellington to dopiero tajemnica. Jest woda, potem źródło wysyka i nigdy już nie ma tam wody. Jednakże drugie wiercenie tuż obok daje ten sam efekt. Strumyczek, który się urywa. Czy nigdy to nikogo nie zaciekawiło? To ciekawe, przyznał. Podejrzewasz jakieś procesy życiowe? Czy nie wyszłoby to w próbkach rdzenia? Co by wyszło? Obca substancja roślinna albo zwierzęca? Kto by ją rozpoznał? Ponownie odwróciła się do skarpy. Woda zostaje zatrzymana, coś zatyka jej ujście. To podejrzewam. Może przyczyna jest znana, powiedział. Harkonnenowie pozamykali dostęp do wielu źródeł informacji na temat Arrakis. Może mieli powód, aby to ukryć. Jaki powód? Zapytała. <clears throat> A poza tym jest wilgoć w atmosferze. Bardzo niewiele, owszem, ale jest. To główne źródło tutejszej wody, zbieranej w oddzielaczach wiatru i osadnikach. Skąd się bierze ta wilgoć? Z czap polarnych? Zimne powietrze absorbuje niewiele wilgoci, Wellington. Jest tu za kurtyną Harkonnenów wiele spraw, które wymagają bliższego zbadania i nie wszystkie one wiążą się bezpośrednio z przyprawą. Rzeczywiście jesteśmy za kurtyną Harkonnenów, rzekł. Może by... Urwał, spostrzegłszy intensywność, z jaką nagle zaczęła mu się przyglądać. Czy coś się stało? Sposób, w jaki mówisz o Harkonnenach, odparła. Nawet w głosie mojego księcia nie ma tyle jadu, kiedy wymawia to znienawidzone miano. Nie wiedziałem, że masz osobiste powody, by ich nienawidzić, Wellington. Wielka macierzy, obudziłem w niej podejrzenia, pomyślał. Teraz muszę użyć wszelkich wybiegów, jakich nauczyła mnie Wanna. Mam tylko jedno wyjście. Powiedzieć jak najwięcej prawdy.
Nie wiedziałaś, że moja żona, moja Wanna... Wzruszył ramionami, nie mogąc mówić z powodu nagłego skurczu w gardle. Oni... Słowa uwięzły mu w krtani. Wpadł w popłoch, zacisnął mocno powieki, nic prawie nie czując, prócz bólu w piersi, dopóki jakaś dłoń nie dotknęła delikatnie jego ramienia. Wybacz mi, powiedziała Jessica. Nie miałam zamiaru otwierać starych ran. I pomyślała, a to bydlaki. Jego żoną była Bene Gesserit, widać to w nim jak na dłoni. I oczywiście Harkonnenowie ją zamordowali. Oto kolejna nieszczęsna ofiara złączona haremem nienawiści z Atrydami. Przepraszam, rzekł. Nie mogę o tym mówić. Otworzył oczy, zdając się na świadomość rozpaczy. To przynajmniej była prawda. Jessica wodziła po nim wzrokiem, zatrzymując go na wystających kościach policzkowych, na ciemnych cekinach skośnych oczu, na kremowej cerze, na sznureczkach wąsów zwisających niczym portal nad purpurowymi wargami, nad wąskim podbródku. Zauważyła, że bruzdy na czole i policzkach świadczą tyleż o wieku, co o troskach. Poczuła do niego głęboką sympatię. Żałuję, Wellington, że sprowadziliśmy cię w to niebezpieczne miejsce, powiedziała. Przyjechałem z własnej woli, odparł. To także była prawda. Ale cała ta planeta jest pułapką Harkonnenów. Musisz o tym wiedzieć. Trzeba czegoś więcej niż pułapki, by schwytać księcia Leto, stwierdził. I to również była prawda. Może powinnam bardziej w niego wierzyć, rzekła. Jest genialnym taktykiem. Zostaliśmy wyrwani z korzeniami, dlatego czujemy się niepewnie. A jakże łatwo jest zabić wykorzenioną roślinę, powiedziała. Szczególnie kiedy się ją wsadzi we wrogą glebę. Czy na pewno ta gleba jest wroga? <clears throat> Były rozruchy na tle wody, gdy się rozniosło, jak wielu ludzi książę tu sprowadza, odparła. Ustały dopiero wtedy, kiedy miejscowi dowiedzieli się, że instalujemy nowe oddzielacze wiatru i skraplacze, by przejęły to brzemię. Wody jest tu tylko tyle, żeby utrzymać ludzi przy życiu, powiedział Yue. Oni wiedzą, że jeśli mieszkańców przybędzie, a nie zwiększy się ilość wody, jej cena pójdzie w górę i najbiedniejsi poumierają. Ale książę rozwiązał ten problem. Rozruchy wcale nie muszą świadczyć o trwałej wrogości do niego. I straże, powiedziała. Wszędzie straże i tarcze. Gdzie spojrzeć, widać tę mgiełkę. Inaczej żyliśmy na Kaladanie. Dajmy tej planecie szansę, rzekł doktor, lecz Jessica ponownie skierowała kamienne spojrzenie za oko. Czuję śmierć w tym miejscu, oznajmiła. Hawat wyprawił tutaj przodem swych agentów w sile batalionu. Ci gwardziści na zewnątrz to jego ludzie. Tragarze to jego ludzie. Ze skarbca bez żadnych wyjaśnień pobiera się wielkie sumy. A to oznacza tylko jedno. Łapówki w wysokich sferach. Potrząsnęła głową. Dokąd kroczy Thufir Hawat, tam idzie śmierć i zdrada.
Oczerniasz go. Oczerniam? Ja go wychwalam. Śmierć i zdrada to teraz nasza jedyna nadzieja. Ja po prostu nie mam złudzeń co do metod Thufira. Powinnaś się czymś zająć. Nie zostawić sobie ani chwili na takie niezdrowe... Zająć. A co innego zabiera mi prawie wszystkie chwile, Wellington. Jestem sekretarką księcia i to tak zajętą, że codziennie dowiaduję się, co jeszcze będzie mi spędzać sen z powiek, a jemu nawet nie przyjdzie do głowy, że wiem o tym. Zacisnęła wargi i powiedziała bezbarwnym głosem. Czasami zastanawiam się, na ile moje handlowe wykształcenie Bene Gesserit zaważyło na tym, że jego wybór padł na mnie. Jak mam to rozumieć? Uderzył go jej cyniczny ton, gorycz, której nigdy przed nim nie ujawniała. Nie sądzisz, Wellington, że związana miłością sekretarka jest o niebo pewniejsza? To poroniony pomysł, Jessica. Reprymenda przyszła sama. Uczucia księcia do konkubiny nie budziły wątpliwości. Wystarczyło spojrzeć, jak wodzi za nią oczami. Jessica westchnęła. Masz rację, poroniony. Ponownie objęła się ramionami, przyciskając do ciała pochwę z krysnożem i myśląc o związanej z nim niezakończonej sprawie. Wkrótce obficie poleje się krew, powiedziała. Harkonnenowie nie spoczną, dopóki nie legną w grobie albo nie zniszczą księcia. Baron nie może zapomnieć, że Leto jest spokrewniony z królewskim rodem. Nieważne jak daleko, podczas gdy godności Harkonnenów mają swe źródło w kiesie Khoan. Ale zadra, która tkwi w nim głęboko do dziś, to świadomość, że po bitwie pod Corrinem jeden z Atrydów skazał Harkonnena na banicję za tchórzostwo. Dawna vendetta, mruknął Yue. Poczuł przypływ zapiekłej nienawiści. Wpadł w sidła tamtej dawnej wendety, która zabiła jego łanę lub, co gorsza, wydała ją na tortury Harkonnenów do czasu, aż jej mąż spełni ich żądania. Dawna vendetta omotała go, a ci ludzie byli częścią tej morderczej gry. Na ironię zakrawało, że taka śmierć mogłaby rozkwitać tutaj, na Arrakis, jedynym we wszechświecie źródle życiodajnego melanżu, dawcy zdrowia. O czym myślisz? Spytała Jessica. Myślę, że za przyprawę dają już na wolnym rynku 620 tysięcy solaris za dekagram. Takie bogactwo pozwala mieć wiele rzeczy. Czy nawet ty nie jesteś wolny od chciwości, Wellington? To nie chciwość. A co? Wzruszył ramionami. Banał, spojrzał na nią. Pamiętasz smak swej pierwszej przyprawy? Smakowała jak cynamon. Lecz nigdy dwa razy tak samo, rzekł. Ona jest jak życie. Ilekroć jej kosztujesz, ukazuje inną twarz. Niektórzy utrzymują, że przyprawa wywołuje smakowy odruch warunkowy. Przekonując się, że to mu dobrze robi, ciało przyjmuje smak jako przyjemny, z lekka euforyczny. I tak jak życia, nigdy nie uda się przyprawy wiernie zsyntetyzować.
Myślę, że mądrzej byśmy zrobili, uchodząc jako renegaci poza granice imperium, powiedziała. Zorientował się, że go nie słucha i zastanowił głęboko nad jej słowami. Tak, dlaczego nie zmusiła księcia, by tak zrobił? Może go zmusić dosłownie do wszystkiego. Zaczął mówić szybko, ponieważ była w tym prawda i okazja do zmiany tematu. Czy uznasz to za zuchwałość z mojej strony, Jessica, jeśli zadam ci osobiste pytanie? Przywarła do wystającego parapetu, przeszyta niewytłumaczalnym niepokojem. Oczywiście, że nie. Jesteś moim przyjacielem. Dlaczego nie zmusiłaś księcia, by cię poślubił? Odwróciła się z podniesioną głową i ogniem w oczach. Zmusić go do poślubienia mnie? Ale nie powinienem pytać, powiedział. Nie, wzruszyła ramionami. Istnieją potem ważne relacje polityczne. Dopóki mój książę jest wolny, niektóre z wysokich rodów mogą nadal liczyć na koligację. Poza tym, westchnęła, motywowanie ludzi, naginanie ich do swojej woli wytwarza w nas cyniczny stosunek do człowieczeństwa. Poniża wszystko, czego dotknie. Gdybym zmusiła go do tego, byłoby tak, jakby nie on to zrobił. Coś takiego mogłoby powiedzieć moja Wanna, wyszeptał. I to także była prawda. Zakrył dłonią usta, przełykając nerwowo ślinę. Nigdy nie był bliżej wyznania, wyspowiadania się przed nią ze swojej potajemnej roli. Poza tym, Wellington, odezwała się Jessica, niwecząc tę możliwość, książę to w istocie dwóch ludzi. Jednego z nich bardzo kocham, jest uroczy, dowcipny, delikatny, czuły. Słowem ma to wszystko, czego może zapragnąć kobieta. Jednak ten drugi jest zimny, gruboskórny, władczy, egoistyczny, ostry i okrutny jak zimowy wiatr. To człowiek ukształtowany przez ojca. Jej twarz się wykrzywiła. Szkoda, że ten staruch nie zmarł, gdy narodził się mój książę. W ciszy, jaka zapadła, dał się słyszeć szmer zasłony muskanej powiewem wentylatora. Po chwili Jessica odetchnęła pełną piersią i powiedziała: Leto ma rację. Te pokoje są milsze od tamtych w pozostałej części domu. Odwróciwszy się, omiotła spojrzeniem pomieszczenie. Jeśli nie masz nic przeciwko temu, Wellington, obejdę raz jeszcze to skrzydło, zanim wyznaczę kwatery. Kiwnął głową. Ależ oczywiście. I pomyślał, gdybyż tylko istniał jakiś sposób, by nie zrobić tego, co muszę zrobić. Jessica opuściła ramiona, wyszła na korytarz i przystanęła na moment, bijąc się z myślami. Przez cały czas on coś ukrywał, coś w sobie dusił, skonstatowała. By nie zranić moich uczuć zapewne. To dobry człowiek. Ponownie opadły ją wątpliwości i mało nie zawróciła, by wydrzeć z niego to, co zataił. Ale jedynie bym go zawstydziła, przestraszyłby się, widząc, jak łatwo go rozszyfrować. Powinnam pokładać więcej ufności w swoich przyjaciołach.